Halo, halo ludzie, witam was w nowym odcinku gry Heroes of Might Magic 3 The Shadow of Death. Dokładnie tak. No, czekam, czekam. Coś aż się załaduje nasz scenariusz. Będziemy kontynuować ogród mnichów. Tak, ogród mnichów. Tak. Na razie coś mi się tutaj... To mi się włączyła. A to sorry. Nie wiem nawet dlaczego. Jak to jest możliwe. Ale dobra. Okej. I co teraz? Coś ważnego tutaj? Tak, przed tobą, właśnie. Jak to zrobić? Ile mam ruchu? Tyle. Dobra, to teraz teleportuję się jeszcze do mojego zamku. Wazar. Z Wazar wezmę wszystkie Feniksy. Wszystkich was. Wszystkich was. Wszystkich was. Dobra. Jeszcze was. O. Dobra. I teraz jak mam taką armię, to teraz mogę iść nie tu, tylko do armii też. Dobra. I też. Teraz, jakbym jeszcze tutaj poszedł, zwiększa. Kurczę, muszę zapisać grę. Nie wiem. 1, 2, 1. No, teoretycznie idealnie wyszło. Dobrze, spróbujmy. Zobaczymy, czy teraz nas zaatakuje. Widzę, że nadal nie. I jeszcze do łódki wszedł. To chyba... Ojoj. Walłem w coś walłem. Darkstone, dobra. Mam manę. Mogę go atakować chyba. No nie, traci 9 Feniksów. No, a szkoda, myślałem, że tutaj będzie taka... A, no tak, bo nie walczy statek ze statkiem. No dobra, trudno. Jest nawet dobry bohater, więc trzeba uważać. Mam wskrzeszenie, tylko ono mi za dużo nie da. Ile ty atakujesz? No ty dużo nawet. Czy Berserk działa na ciebie? Tak jakby nie działał. Deszcz meteorytów. Nie pokazuje, ile zabija, to nie chcę aż tak ryzykować. Spowolnienie będzie najlepsze. No smok uderzy niestety.
Przyspieszenie. Ile zabił? 17 żywiołaków lodu. Oj, boli. Dobra, atakuj. Wy jesteście po to, żeby was stracić. Więc... Matko, co mi te tak feniksy giną? Przecież one są tak silne. Dobra, zaatakujesz w taki sposób. I ty tak zaatakujesz. Ile zabijasz? Mało. No to jeszcze. No i pięknie. I teraz możesz jeszcze tutaj wlecieć, ale ja dam jeszcze kamienną skórę. No i tutaj zaraz Ent mi chyba wleci. Właśnie, ty masz ile ruchu? 8. Ty masz 9. Dobra, już wiem, co będę chciał zrobić. Wejdziesz tu. I ty wejdziesz tutaj. Okej, i o to chodziło. Teraz zaatakował żywiołaki energii. Nikogo więcej. Ja mam jeszcze prostą strzałkę. 9 feniksów. Oj, oj, oj. 9 feniksów. No chyba musiałem ich stracić, no. No trudno, mistrz płatnerstwo. Szkoda, że dopiero teraz. O, żywiołaki energii wezmę. Mnichów już nie wezmę. Dobra, tutaj nie idę. Teraz mogę się do Bretonii przeteleportować. To będzie dobry plan. Dobra, tutaj nikt nie chodzi chyba, więc sobie wejdę tutaj. Nie, tutaj ktoś wszedł chyba, tak mi się wydaje. No, tak było. Okej, ty nie zdążysz oczywiście teraz dojść. Trudno. Tutaj Bractwo Miecza. Tutaj coś trzeba jeszcze, no. Tak, Gildię Magów. A tu? Tak, tutaj już tylko Gildię Magów. No dobra, to teraz możemy sobie zaczekać już. Fajnie. Plus 7. Bo mi się to. Ty wracasz do zamku i już ciebie nie ma. Muszę tutaj portal chwały trzeba zrobić. Okej, nie. Zielony poszedł gdzieś. Nie wiem.
Kopalnia złota mnie nie interesuje, żeby zbierać ją głównym bohaterem, ale ten zamek, no już bardziej mnie interesuje. Portal V jest mój. Pięknie. I kolejny zamek będzie mój. Tylko żeby nie stracił tutaj dużo potrzebnych jednostek. 10 i 1. Ha. Ja bym zrobił mniejsze straty. Bym dał wam wyjść. Zabił oczywiście, znaczy nie mogę ciebie zabić, bo muszę ciebie zabić. Więc fajnie. Dobrze, że balista przynajmniej ciebie nie zabiła. Dobra, zrobię przynętę. Dobra, to ty zaatakujesz jego od tej strony. Ty zaatakujesz jego. Okej, 7 obrażeń, fajnie. I teraz ty, wy się fajnie poustawialiście, więc ja mogę fajnie was zaatakować. Ale te serwery i tak już zginęły. Teraz tylko ty. Dobra, to jest gorsze. Ty zaatakujesz jego. Jego. Ty czekasz. Ty strzelasz. I pięknie. No i o to chodziło. Mistrz magii powietrza. To mi się przyda. Chociaż mistrzowska mądrość też by była całkiem nie najgorsza w końcu, nie? No ale na następnym poziomie już i tak ją będę miał. Oj, czemu ja tego nie zakładam? Czy mam jakieś fajne artefakty w sakwie? Oj, sorry, to ten worek. Cały czas mi go walę po prostu, bo zapominam, że on tam jest. Wejść tu, fajnie, +1 do mocy, zrobię to. Was mogę połączyć. Chyba. O, jest tutaj coś, co mi się przyda. Tu jest też zielony z feniksami. Ciekawie. Łuczników. Ok, zielony płynie w tę stronę. Jest i kolejny. Ok, wszyscy zieloni uciekają stąd. Bardzo im się nie dziwię. Ale za to pomarańczowy przyszedł, Sandro. I on ma jakieś strasznie słabe armie, widzę. Nie poulepszane w ogóle. Dobra. Ulepszamy jezioro ognia.
O, no ta decyzja zielonego była no całkiem taka nie najgorsza, bym powiedział, jeżeli chciał się... Okej, ja tutaj widzę, że to jest potrzeba, aby zapisać grę na 1.1.2. Teraz muszę o, tak ładnie armię rozdzielić. Okej. Wezmę to na walkę, mi się przyda bardziej. No i dobra, atakuję. Zwycięstwo. Ale to, co tutaj straciłem, no to nie jest fajne. Więc muszę spowolnienie i ty mnie zaatakujesz. Antymagia. Nie? Dobrze, że nie doleciał. Dobra, to tak. To teraz ty czekasz, czekasz. Też czekasz. Ty strzelasz. Tutaj niskie morale jeszcze, to jeszcze lepiej. Dobra, ile was jest? A to jest bohater? No taki... A dobra, atakuję. Mam już żywiołaków magmy. Nikt się niestety tutaj fajnie nie ustawił, żeby mógł go jakoś fajnie zaatakować. Więc teraz tarcza. Ty masz 9, ty też masz 9. Kto będzie pierwszy? Nie wiem. Masz ruchu 5. Dobra, no to a ty masz 8. 8, a ty masz 9. No dobra. Zrobię tak. O, przyspieszenie na ciebie, ocie. Dobra, strzelaj w niego. Ty go atakuj. No i ty. Spróbuj zasłonić, żeby jakby co nie zaatakował. Właśnie. Żeby nie zaatakował Feniksa. Dobra, i kogo teraz trzeba zamordować? Ciebie. Co my tutaj mamy? Tarczę. No to jeszcze kamienną skórę sobie dołożę. Okej. Magia na ciebie. Też jeszcze będzie widać. Ale atakuje żywiołaki energii, więc się bardzo nie denerwuję. Atakuj Minotaura, ty też. Ty, zaczekaj. Czemu Minotaura dobiłeś?
Dobra, ty zabiję go już. Ty masz antymagię, tak? To... Nie, dobra, zrobię tak. No i uciekł, dobra. 8 Feniksów, no lepsze te straty, ale nadal takie nie najlepsze. Lepsze, ale nie najlepsze. Dobra, pomarańczowy raczej mi już nie ucieknie. Chociaż pewnie nie mogę być. Dobra. I tutaj teraz przeklęty pałac. Ulepszony przeklęty pałac. Fajnie, traci tych swoich bohaterów. To czy nie traci, cały czas ich ma. O, zwycięstwo. No to fajnie. Naszyjnik przyspieszenia. But. Ja nie wierzę, ten to... No to teraz te jednostki od Sirmulicha będą naprawdę bardzo szybkie. Chociaż... Przecież mogę zrobić tak, że... Chimery. Chimer nie chcę. Gryfy. O, gryfy mogę wziąć. Teraz mam tyle ruchu, to mogę pójść sobie do armii też. Proszę bardzo. Świeże konie. I teraz mogę zrobić taki myk, że ty wychodzisz. Ty robisz tak, Sirmulich. Masz tutaj fajne artefakty, które też bym bardzo chciał mieć. Więc no to akurat chociaż też jest lepsze. To też chcę. Chociaż nie, to jest lepsze. No ale ta tarcza. A i teraz w sumie, teraz zauważyłem, że on go pokonał, że on mu nie uciekł, tylko on mu go pokonał. No to to jest fajny czyn. Dobra, nie będę ci dawał artefaktów, bo nie potrzebujesz, tak mi się wydaje. Okej, balista jest, wszystko, dobra. No to teraz jeszcze do Bretonii. No i jest pięknie. Jeszcze tylko sobie założę hełm. O, 220 many to już będzie fajny wynik. Będzie mi się podobał. I teraz chmury siarki. I to jeszcze arena walk. I jest wszystko pięknie. Oj, czekaj. Tobą nie chciałem, a tobie nawet zrobię takie coś. O. To jest piękne. Tak, koniec tury. Okej, pomarańczowy jest w podziemiach, to mi już nie ucieknie. Pamiętam, trzeba zmienić hełm.
Okay. No i teraz mogę już tutaj iść dalej. Co tutaj będzie? To jest fajne. I to wezmę. Czy tutaj coś mam? Nie mam. To też wezmę. Czemu nie? Okej. To teraz jeszcze tak. To. To. Zamiast tego. Okay. No i to wszystko tak naprawdę. Teraz mogę tylko już do tych podziemi iść i zabić mojego przeciwnika. No tutaj też już mam prawie wszystko oprócz ulepszonego portalu chwały. A wiecie co? W sumie to ja teraz sobie wczytam ten autozapis, tak jak lubię robić. No i po prostu zapiszę grę. Bo tak się składa, że już jest koniec odcinka i my się widzimy w następnym, więc nara ludzie, cześć.